Jak co tydzień witam Cię w Akademii Jogi Świadomości. Ja nazywam się Małgorzata Wrobel, czyli PortuGosha, uczę języków obcych i jogi online. Łączę edukację z jogą i technikami medytacyjno-relaksacyjnymi. Dzisiaj ćwiczenie oddechowe, oddech uspokajający. Zawsze kiedy jesteś zestresowany, zestresowana, przed egzaminem, sprawdzianem albo w jakiejś innej sytuacji życiowej, wykonaj ten oddech. Usiądź w siadzie skrzyżnym, czyli pozycji łatwej. Prawą ręką, prawym kciukiem zatkaj prawą dziurkę od nosa. Lewa ręka w Gyan Mudra, czyli kciuk połączony z palcem wskazującym. Zamknij oczy i wykonuj głębokie oddechy przez lewą dziurkę. Zacznijmy. Głębokie wdechy i spokojne, długie wydechy. Przy każdym wdechu czujesz, jak Twój brzuch unosi się, a przy każdym wydechu opada, staje się wklęsły. Kciuk prawej dłoni zatyka prawą dziurkę, pozostałe palce są wyprostowane, skierowane ku niebu. Pamiętaj o wyprostowanym kręgosłupie. Cały czas spokojnie oddychasz, głębokie wdechy i długie wydechy.
Wdech i z wydechem opuść prawą dłoń na kolano. Głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze i wydech. Powoli otwórz oczy. Jak się czujesz? Mam nadzieję, że bardziej spokojny, spokojna. W przyszłym tygodniu nauczę Cię oddechu pobudzającego. Dziękuję Ci za praktykę i zapraszam za tydzień.